Za chwilę będziemy uczestniczyli w zajęciach technicznych z elektroniki. Poznacie nowe przyrządy półprzewodnikowe. Termistor, fotorezystor. Oba te elementy znajdują się w różnych zestawach elektronicznych. Przyrządy, które będziemy badali, są delikatne i aby zabezpieczyć je przed uszkodzeniem, umieszcza się je w obudowach. Oto oba elementy w obudowach i bez nich. Do badania właściwości tych elementów niezbędne będą omomierz oraz źródło ciepła, którym może być lutownica. Przystępujemy do badań. Fotorezystor będziemy badać w prostym obwodzie elektrycznym, w skład którego wchodzi włączona z nim w szereg dioda świecąca. Co się będzie działo, jeśli odciąć dopływ światła do fotorezystora? Dioda świecąca gaśnie. Przypuszczamy, że rezystancja zaciemnionego fotorezystora zwiększa się. Sprawdźmy to sami. Zaciemniony fotorezystor, rezystancja większa, oświetlony mniejsza. Ciemno większy opór. Widno mniejszy opór. Widno ciemno. Zbadajmy na innym, bardziej dokładnym omomierzu cyfrowym, jakiego rzędu są to zmiany. Zaciemniając i oświetlając fotorezystor, dowiadujemy się, że rezystancja tego przyrządu zmienia się od kilku do kilkudziesięciu kiloomów. Oto licznik, najprostsze zastosowanie fotorezystora. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zapamiętajcie ten symbol, tak oznacza się fotorezystor.
Prześledźmy raz jeszcze układ z fotorezystorem, starając się zauważyć, w którym momencie płynący w obwodzie prąd jest mniejszy, a w którym większy. Oświetlony fotorezystor, dioda świeci, w obwodzie płynie większy prąd. Fotorezystor zaciemniony, dioda nie świeci. A oto termistor, którego rezystancja też zależy od czynników zewnętrznych. Badać to zjawisko można w identycznym jak poprzednio obwodzie. Płynący w tym obwodzie prąd jest niewielki, dioda nie świeci. Rezystancja termistora zależy od temperatury. Termistor zimny, dioda nie świeci, prąd płynący w obwodzie jest niewielki. Termistor ciepły stawia mniejszy opór, dioda świeci. Zimno. Ciepło. Zimno. Ciepło. Zbudujmy układ, w którym od wartości napięcia dodatniego na bazie tranzystora zależy świecenie diody. Zmieniając wartość rezystancji potencjometru, a przez to wielkości napięcia dodatniego na bazie tranzystora, uzyskujemy efekt włączania i wyłączania diody świecącej. Co się wydarzy, jeśli potencjometr w układzie zasilającym bazę tranzystora napięciem dodatnim zastąpić fotorezystorem? Odcinając światło od fotorezystora zmniejsza się napięcie dodatnie na bazie tranzystora. Dioda gaśnie. Zbudowaliśmy przekaźnik świetlny. Sprawdźmy, czy z dostępnych elementów możemy zbudować urządzenie o odwrotnym działaniu. Niewiele trudu trzeba, aby z poprzednio zbudowanego układu powstało urządzenie o innym działaniu.
W poznanym układzie zaciemniony fotorezystor blokował tranzystor, dioda nie świeciła, oświetlony otwierał tranzystor, dioda świeciła. Co się wydarzy, jeśli fotorezystor umieścimy w układzie tak, aby jego rezystancja miała wpływ na wielkość napięcia ujemnego, które blokuje tranzystor? Umieśćmy więc fotorezystor od strony ujemnego bieguna baterii zasilającej układ. Fotorezystor mający wpływ na napięcie ujemne, oświetlony o małej w tym momencie rezystancji, powoduje blokowanie tranzystora, a nieoświetlony o dużej rezystancji powoduje powstanie na bazie tranzystora napięcia dodatniego, a więc jego przewodzenie. A teraz wróćmy do drugiego badanego elementu, termistora. Przypomnijmy, że jego rezystancja zależy także od czynników zewnętrznych. Zbadajmy, jak zachowa się znany nam układ, jeśli w miejsce fotorezystora użyjemy termistora. Rezystancja tego półprzewodnika zależy od temperatury otoczenia. Temperatura wysoka, rezystancja mała. Temperatura niska, rezystancja duża. Ciepło, zimno. To proste urządzenie może być wskaźnikiem temperatury otoczenia. Tak termistor oznacza się w schematach urządzeń elektronicznych. Teraz wasi koledzy sami badają właściwości termistora i budują układy z jego zastosowaniem. Dioda w tym układzie wyraźnie wskazuje zmiany temperatury w otoczeniu termistora. Ciepło, zimno. Termistor w połączeniu z układami tranzystorowymi może stanowić urządzenie, które reguluje napięcie w zależności od temperatury. Wskazania miernika mówią nam o zmianach napięcia spowodowanych różnicą rezystancji termistora w zależności od temperatury otoczenia. Ten układ sygnalizuje zmiany temperatury inną wysokością dźwięku.
Jeśli zamiast termistora użyjemy fotorezystora, powstanie urządzenie sygnalizujące zmiany oświetlenia dźwiękiem. Mając w pracowni elektronicznej zestawy montażowe, możemy wykonać inne ćwiczenia z zastosowaniem termistora i fotorezystora. Oto urządzenia, w których zastosowano poznane przed chwilą przyrządy półprzewodnikowe. Fotorezystor w światłomierzu używanym przy wykonywaniu fotografii. Termistor w urządzeniu samoczynnie regulującym temperaturę.